Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z odpakowaniem takiego prezentu. Jest to przesyłeczka z Moja Nivea, także jeżeli jesteście ciekawi, co jest w środku, to zapraszam do oglądania. Dostałam tą przesyłkę, ponieważ należy do klubu Nivea, także fajnie udało mi się coś tam dostać do przetestowania. Na pewno dzisiaj właściwie w tym filmiku zobaczycie też recenzję tego kosmetyku, a może nawet jak go testuję i zobaczycie różnicę, czy jakaś widzicie różnicę między tym podkładem, co mam teraz, a za chwilkę tym, co będę miała w tym. Także już Wam pokazuję takie śliczne pudełko biało-granatowe, bardzo charakterystyczne do Nivea. Także otwieram, już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. W środku tak wygląda, troszkę światło odbija. I mamy tutaj taką jakby karteczkę Moja Nivea. I tutaj jest napisane: brawo, Twoja odpowiedź otworzyła Ci drzwi do pielęgnacyjnego świata Nivea. I tak to wygląda, fajnie. I tutaj w tym kartoniku mamy nasz produkt i jest to krem-podkład w poduszce z kwasem hialuronowym. Tak wygląda opakowanie. Bo tak z dala Wam pokażę, żebyście lepiej widzieli. I ja tutaj mam kolor 01 Hel. Naturalnie wyrównuje kolor, zapewnia 24 godziny nawilżenie, wygładza zmarszczki, także brzmi idealnie. Już Wam pokazuję, jak ten produkt wygląda w środku. Jest to takie... Wygląda troszkę jak taki krem Nivea, zobaczcie, nie? Fajny. I on jest tu otwierany. Tutaj mam taki guziczek. Tak wygląda. Mamy lustereczko. To jest taka gąbeczka, ale ona nie jest taka szorstka, jak często to bywa. Jest taka bardzo, ale bardzo delikatna, miła w dotyku. Mamy też, że możemy na palec ją nałożyć, także fajnie. I tutaj mamy puste miejsce właśnie na tą gąbeczkę. Tutaj musimy sobie tak podnieść troszeczkę ten boczek i otwiera nam się właśnie produkt. Tak wygląda produkt. Jest to taka faktycznie gąbeczka i powiem Wam, że jak ja już zobaczyłam sobie tą gąbeczkę, odłożę, tak pięknie pachnie. Jestem ciekawa, czy na twarzy będziemy to czuć, bo zapach jest świetny. Zaraz sobie nabiorę troszeczkę na palec i Wam pokażę, jak to widać. Taki jest odcień. Nie wiem, czy będziecie widzieć na mojej skórze. Widzicie, jest bardzo delikatny. Ja właśnie chciałam ten jaśniutki podkład i on tak pięknie pachnie. Właściwie go nie widać. Ja go mocno nie rozprowadziłam. Ale zapach wspaniały. Także ja idę to testować. Może Wam pokażę, jak nakładam go i sami ocenicie, czy jest jakaś różnica. Także bez większego przedłużania lecę testować i niedługo do Was wracam z recenzją tego produktu. Także czekajcie, zaraz będę z Wami. Wracam do Was po tygodniowym testowaniu tego mojego podkładu kremu, także jeżeli pamiętacie. I już Wam mówię, Co o nim sądzę? Testowałam go tydzień, dobry tydzień i w ogóle nie wspomniałam Wam chyba poprzednio, że wybrałam kolor 01 Hell. Był to najjaśniejszy kolor, jeszcze jest jeden troszeczkę ciemniejszy. I już Wam mówię, co dostrzegłam i jak to u mnie wyglądało. Jak pokazywałam, ogólnie jestem zakochana w pierwszej chwili, powiem Wam, w tej gąbeczce. Jak widzicie, używałam tak połówką, nie całością, było mi wygodniej, ale faktura tej gąbeczki jest naprawdę wspaniała, ponieważ ten podkład nie wchłania się w gąbeczkę, tylko jest na gąbeczce, że od razu idzie to nam na twarz, na skórę, a nie, że w środek gąbki, więc to jest bardzo fajne. Nie wiem, czy ta gąbka jest silikonowa, czy coś takiego, ale jest tak przyjemna, że jeżeli by były same takie gąbeczki do kupienia, na pewno bym je kupiła, bo jak wiecie, te takie gąbeczki, takie te standardowe, one często się rozdwajają, kruszą, a ta jest naprawdę wspaniała, jestem w niej zakochana. I jeżeli chodzi o ten krem podkład, tak to wygląda, jak Wam pokazywałam i używałam go. Powiem Wam, że bardzo fajnie, ale to delikatnie nawilża naszą skórę i też ma delikatne krycie. Jeżeli macie piegi, ja latem mam bardzo dużo piegów i to jest dla mnie takie uciążliwe i nie podoba mi się, to ten podkład świetnie je zakrywa, nie widać ich kompletnie i to było dla mnie miłe zaskoczenie, bo nieraz mam całą twarz w piegach, co nie lubię kompletnie, <laughs> nie lubię tego w ogóle, pomimo że niektórzy mówią, że to fajnie wygląda i to jest fajne, to u mnie to kompletnie nie jest fajne. Także ten podkład sobie z piegami radzi. Miałam też tutaj na brodzie plamkę, jakaś mi się pojawiła, jakaś chrostka, coś takiego i też ten podkład sobie z nią świetnie poradził i ją ładnie zakrył. Nie musiałam stosować jakichś dodatkowych rzeczy. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć, że on ma ten filtr przeciwsłoneczny 15, więc na lato to jest idealny. Podkład jest bardzo, ale to bardzo delikatny. Jedynym wadą, jaką znalazłam w tym podkładzie, jest to, że twarz jest taka troszeczkę świecąca, rozpromieniona, coś takiego. Ja tego efektu nie lubię, dlatego zawsze, zawsze, cały tydzień po odstosowaniu tego produktu sobie twarz jeszcze po nim dawałam jeszcze puder transparentny, czoło, nos, broda, miejsca, które najczęściej się świecą, żeby troszkę tą twarz zmatowić i makijaż nie był taki świecący. Ja osobiście nie lubię tego, ale wiem, że <laughs> są takie osoby, które właśnie lubią, gdy cera jest promienna, która błyszczy i tak dalej, więc to już od naszego gustu zależy. I jeszcze co zauważyłam podczas tego testowania, że ten podkład można wyciągać i mamy same lusterko z dziurką, więc nie wiem, czy będzie można kupować tańszą wersję bez lusterka i tylko będziemy mogli wymieniać sobie krem-podkład, czy po prostu to jest takie, jeżeli skończymy to, to możemy sobie zostawić lusterko na pamiątkę. No nie mam pojęcia, jak to wygląda, jeszcze się nie orientowałam, ale jak dla mnie to by był fajny sposób, ponieważ no nie, tak szkoda, ja nigdy lusterek nie wywalam. Kupuję często pudry, a lusterka zostawiam i potem takie opakowania wszędzie gdzieś leżą, bo jak wiecie, lusterek się nie wywala. Właściwie to napiszcie mi w komentarzach, czy jak zużyjecie jakiś kosmetyk, w którym jest lusterko, to wywalacie to lusterko, czy też zostawiacie tak jak ja, a później się Wam uzbiera jakaś kolekcja takich pudełek, także no to dla mnie jest trochę fajne i niefajnie, bo później w tym domu mamy tego mnóstwo, tym bardziej, że kupujemy jeden produkt non-stop, więc jeżeli by była taka wymienna opcja, to by było genialne. I co jeszcze Wam mogę o tym produkcie powiedzieć? No na pewno nie mogę Wam teraz na tą chwilę powiedzieć, jak wygląda tutaj z wydajnością, bo nie widzimy, ile tego produktu jest. Możemy tylko przeczytać na opakowaniu, że to jest 15 gram, a ja nie potrafię określić, na ile to może starczyć. Dlatego jeżeli chodzi o wydajność, to na pewno Wam powiem o tym w jakimś projekcie denku, jak po prostu mi się skończy ten produkt. Także jedynie to też Wam nie jestem w stanie powiedzieć. A tak ogólnie jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że miałam możliwość przetestowania tego, bo otrzymałam ten prezent od Nivea. Bo myślę, że sama bym nie kupiła tego produktu, bo z tego co się orientowałam, to chyba kosztuje około 80 zł, jak dobrze pamiętam. Ale nie wiem, czy to była promocja, czy to jest stała cena, bo jeszcze się nie orientowałam w tym i jeszcze właściwie nigdy w sklepie nie widziałam, tylko gdzieś tam mignęło mi w internecie, czy tam w ulotce jakiejś. Także myślę, że warto kupić, jeżeli szukacie jakiegoś podkładu. I moja twarz jest teraz, moja karnacja ogólnie jest bardzo jasna, ale jest delikatnie opalona, dlatego też fajnie to się wtapia w skórę ten kolor. A słyszałam, że niektóre osoby też mają jasną karnację, ale niestety był ten kolor dla nich za ciemny. Myślę, że jakieś będą testery, jeżeli byście chcieli spróbować. Trzeba popatrzeć po sklepach, ja jeszcze tego nie zrobiłam, ale na pewno nadrobię to niebawem, bo jak wiecie, ja uwielbiam zakupy. Także już nie będę przedłużać, jeżeli chcecie, to na pewno sobie kupcie. A ja lecę teraz <laughs> na zakupy oczywiście i zobaczę, co w tych sklepach fajnego się nowego pojawiło, a może coś też nagram niebawem, bo dawno nie było haulu zakupowego. Także napiszcie, czy mieliście ten kosmetyk, czy Was zaciekawił, czy może widzieliście i czaicie się na niego, a nie wiedzieliście, czy warto go kupić. Także zapraszam Was do komentowania i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!